No witam Was. E, Dzisiaj pokażę Wam piękny park. E, Zanim to nastąpi, chciałbym e, z Wami o czymś porozmawiać. Więc jeśli Was to nie interesuje i chcielibyście zobaczyć tylko i wyłącznie piękny park, e, tutaj będzie właśnie czasówka do tego momentu, gdzie, kiedy będę Wam go prezentować. E, Okej. e, Po pierwsze, e, mamy tutaj e, Azro i to jest e, po prostu śmieszne, bo on miał się nazywać Azor, ale się pomyliłem, mamy Azro, więc witamy Azra. E, Tutaj naszą papuszkę też nazywałem e, Ernest i w sumie z takich rzeczy pierwszych to chyba tyle. A tak ogólnie chciałem porozmawiać z wami odnośnie mojego kanału, dlatego że wybiło nam sto subskrypcji. Teraz jak to nagrywam, mam oficjalnie sto dwadzieścia pięć subskrypcji i po prostu jestem wam mega, ale to mega wdzięczny. E, czekajcie, wezmę sobie jeszcze mapę. O kurczę, ona będzie za mała, bo to jest dosyć duże, ale okej. E, my sobie oczywiście popłyniemy. Ja co prawda nagrałem, e, filmik, e, z podziękowaniami, ale chciałem wam też to właśnie, e, podziękować tutaj, bo jednak jakby nie było, to jest moja główna seria i jednak, e, to dzięki niej tak jakby zawdzięczam w sumie, e, tym wszystkim subskrypcjom. Czekajcie, gdzie jest moja łódka? Sobie popłyniemy. Ogólnie zdobywanie tych wszystkich subskrypcji było dla mnie dość, e, sporym wyzwaniem, dlatego że gdzieś tak w, w maju, pod koniec maja miałem dwadzieścia osiem subskrypcji po w sumie ośmiu, dziewięciu miesiącach nagrywania. I to był właśnie taki moment właśnie przed nagrywaniem tej serii, kiedy myślałem sobie, czy mi się chce, ale potem doszłem do wniosku, że Konrad, ty nie nagrywasz tego kanału po to, żeby mieć miliony subskrypcji, ty masz inne plany na życie, kompletnie związane z YouTube'em, to jest dla ciebie tylko hobby, nie przejmuj się tym. A poza tym, e, skoro udało ci się zdobyć dwadzieścia osiem subskrypcji, to drugie dwadzieścia osiem również, e, uda ci się zdobyć. I w sumie się sprawdziło, bo jakieś trzy miesiące później nagle wbiłem ponad stówkę, więc, e, wytrwałość się bardzo opłaciła w tym, w moim przypadku. E, Mam nadzieję, że mimo wszystko zostaniecie ze mną, mam nadzieję, że będziecie mnie wspierać. Jak już powiedziałem, no ja mam inne plany w swoim życiu, e, więc, e, tak naprawdę rzecz biorąc mi nie zależy na, e, posiadaniu, e, nie wiadomo jakiej liczby subskrypcji, bo, e, mam inne plany zawodowe na siebie, nie są one kompletnie związane z zarabianiem na YouTubie, więc, em, ale mimo wszystko, e, fajnie gdzieś tam hobbystycznie sobie nagrywać filmik, więc o, czekajcie, bo już widać to, co chcę wam pokazać, nie, czekajcie. Em, Pójdę lądem teraz. Czekajcie, co ja powiedziałem teraz? <laughs> Muszę sobie przypomnieć, bo się rozkojarzyłem. Dla mnie to jest ogólnie hobby, więc, ale no niestety ja tak mam, że jak się y, czemuś w stu procentach oddaję, to mi bardzo na tym zależy, dlatego na początku troszkę brałem jednak to do siebie, że ten kanał nie rośnie tak szybko, no bo, ale mimo wszystko jednak bardzo wam dziękuję i mam nadzieję, że to będzie gdzieś tam dalej, gdzieś tam prosperowało. O, widać już to powoli. Postaram się tak przejść, żeby nie było. Okej, dobra, to już koniec mojego wywodu. Teraz widzimy nasz piękny park. Długo zastanawiałem się w ogóle nad tym, czy to będzie park, czy będzie ogród, bo nawet jak mówiłem o tym w poprzednim odcinku, to troszkę się mieszałem, ale proszę, tada! Ja wam pokażę, jak on wygląda. W sumie to niepotrzebnie unikałem tego, jak on wygląda z zewnątrz. Mogę wam od razu <laughs> pokazać, bo i tak w sumie środku nie, środka nie widać. Nie wiem czemu, ale mega mi się podoba, jak to wygląda tak na tle tych wszystkich drzew. Bo wiecie, na początku to były takie drzewa, w ogóle wszystko, to nagle taki budynek i nie wiem, strasznie mi się podoba to, jak właśnie niektórzy youtuberzy w, tak w środku lasu na przykład tworzą jakieś budowle, a nie tak, wiecie, na pustym polu, dlatego bardzo mi się to podoba. Ogólnie samo równanie tego terenu, zbieranie i też, tak szczerze, palenie niektórych drzew, bo w pewnym momencie mi się nie chciało ich zbierać, było nie lada przyjemnością, chociaż sama budowla początkowo miała być sto na pięćdziesiąt, sto długość, pięćdziesiąt szerokość, ale ostatecznie ona jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent, procent, co ja gadam, dziewięćdziesiąt dziewięć długość i pięćdziesiąt jeden szerokość, dlatego że no, musiałem równo zrobić te okna wszystkie i te wszystkie kolumny i no niestety musiałem to zrobić w ten sposób. Szkła są robione z białego szkła. Tutaj mamy oczywiście róże, po prostu z tymi różami to też jest masakra, bo wszystkie róże, które zebrałem z, w okolicy, nie starczyły mi i musiałem po prostu latać po całym świecie. Tutaj jest cały mój, ja nie wiem jak to nazywać, ekwipunek, który zebrałem i trzeba będzie to wszystko oczywiście przenosić. Idzie noc, więc będzie szybkie cięcie. W ogóle to tutaj w pewnym momencie, no bo na początku to szło w tę stronę, ale wybuchły mi dwa creepery i musiałem to wszystko zbierać i ostatecznie poszło to w tę stronę. Ojojoj. I też ogólnie mogę wam powiedzieć, że nie zebrałem, znaczy nie skopałem tej całej ziemi wokół, ale tym się zajmę później. Okej, mogę iść spać? W sumie to cięcie nawet chyba nie było potrzebne.
E, s- Wnętrze właśnie wygląda tak. Tada! Mi się ono bardzo podoba, chociaż nie do końca jestem pewny tych, tych, ale... Ej, to jedno drzewo, nie gadaj. Dobra, czemu ja ciebie nie zauważyłem? Ogólnie starałem się w ogóle t- inaczej, od początku. E, robienie, jak już mówiłem, robienie e, całej tej budowli nie było problemem. To była przyjemność. Ale robienie środka to już było wyzwanie, bo tak, trzeba było tak stawiać drewna, żeby one wszystkie były właśnie, znaczy miały być e, tej samej wysokości, więc nawet dochodziło do tego, że e, musiałem niektóre modelować, <laughs> żeby były, chyba ten jest modelowany. Nie, czekajcie, ten jest modelowany i któryś jeszcze tam, bo z jakiegoś powodu te ładnie jakoś tak w miarę rosły na tej samej edu- wysokości, ale tutaj to w ogóle jak nie małe, to znowuż wielkie. O, czekajcie, jest poprawka, bo tamten nie ma pochodni. Kolejną rzeczą e, trudną do zrobienia też było robienie tego... To nawet nie jest fontanna, tylko takiego jakby jeziorka, bo na początku chciałem, e, żeby to było wszystko z tego tego, ale ostatecznie nie dało się, dlatego że no strasznie długo mi zajmowało zbieranie tego. E, Kolejna rzecz jest taka, że początkowo tu miała być e, ziemia, ale jak zacząłem wylewać to, na to wodę, to zaczęła ona porastać, znaczy porastać ziemią, znaczy zaczęła znikać z niej trawa i zaczęła robić się taka ziemista i bardzo źle to wyglądało, więc położyłem po prostu no liście. I właśnie jak wygląda mapa tego? No oczywiście, że się nie zmniejszyła. Trzeba będzie mapę dorobić. Ach. No to y, kicha troszeczkę. Tej s- Czekajcie, z tej strony w sumie nie wygląda to jakoś wybitnie, ale no postaram się to w najbliższym czasie właśnie skopać. Tutaj właśnie z zombiaka wypadła mi taka oto już na wykończeniu e, łopata. I to chyba będzie na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Krótki, bo krótki, ale mam nadzieję, że się wam podobał i, i widzimy się w następnym. Pa!